Fiat 126 narodził się w roku 72 i w roku 72 ten samochód jeszcze nie był przestarzały i był następcą 500 modelu 500 Nuova. I o ile w 72 roku ten samochód mógł uchodzić za, no może nie nowoczesny, ale jakby odpowiedni własnym czasom, to w 2000 roku, kiedy nadal był produkowany w Polsce, to ten samochód już był archaizmem, który nie miał prawa bytu. Mówiąc o tym, że Fiat 126P był następcą 500, warto też podkreślić, że był rozwinięciem w sumie bezpośrednim myśli technicznej 500, bo silnik był umieszczony z tyłu, był czterosuwowy, chłodzony powietrzem, dwucylindrowy i napęd też był przekazywany na tylną oś. Warto też powiedzieć, że sama konstrukcja silnika bezpośrednio wywodzi się z 500, bo jest to tak w zasadzie ten sam silnik, którego pojemność powiększono do niecałych 600 cm3. Uzyskano dzięki temu 23 konie mechaniczne, a wewnątrz samochodu, tak jak w 500, mieściły się nadal 4 osoby. No więc jak to się stało, że włoski samochód, który wywodził się w zasadzie z lat 50., bo konstrukcyjnie 500 osadzona jest w latach 50., to jak to się stało, że model 126 znalazł się z drugiej strony żelaznej kurtyny i jest uważany za czysto polski produkt? No więc pod koniec lat 60. Polska zaczęła rozmawiać z różnymi producentami na temat Wykorzystania licencji małego samochodu, samochodu klasy popularnej, bo tak to się nazywało. No i oprócz tego, że atrakcyjne miały być warunki tej licencji finansowe, to forma spłaty była też ważna. No i prowadzono rozmowy na przykład z Volkswagenem i tutaj mówiono o modelu typ 1, czyli po prostu o Garbusie, ale prowadzono też na przykład rozmowy z Citroenem czy Toyotą i tutaj o ile inaczej wyglądałby polski przemysł motoryzacyjny, gdyby zdecydowano się podpisać umowę z Toyotą i w Polsce byłaby produkowana Corolla, bo o tym modelu rozmawiano. Ale Fiat, stety niestety, zgodził się na to, żeby spłacić tą licencję gotowymi samochodami, czy na przykład zestawami napędowymi. W 1971 roku podpisano umowę między Fiatem a Polmotem i ta umowa licencyjna jako zapłatę przewidywała 850 tysięcy sztuk gotowych zespołów napędowych, które były produkowane tutaj w Polsce i wysyłane do Włoch i tam montowane już we włoskich Fiatach 126. Pierwsze Fiaty 126, jeszcze bez P, o pojemności 600 cm3, były produkowane w Polsce jeszcze z włoskich części. Umowa opiewała też na 50 tysięcy gotowych Fiatów 126, które później były sprzedawane przez oficjalną dystrybucję Fiata. Produkcja ruszyła w 1972 roku i rozpoczęła się w Bielsku Białej po przekształceniu wytwórni sprzętu mechanicznego w fabrykę samochodów małolitrażowych. No i pierwszą taką bardzo dużą modernizacją 126, czyli popularnego Malucha, było to, że w 1977 roku rozwiercono nieco cylindry, powiększając pojemność silnika z 600 na 650 cm3. Osiągnięto wtedy zabójczy jeden koń mechaniczny więcej, czyli nominalnie było ich 24, a chociaż legenda głosi, że mało który z Fiatów 126 miał tych koni chociaż 20. Oczywiście przez lata, bo do 2000 roku powstało bardzo dużo modernizacji Fiata 126P. Nawet w 1997 roku oficjalnie nadano mu nazwę Maluch, a ta ostatnia seria 10 tysięcy maluchów na pożegnanie tych z lat 2000, z roku 2000, o tej nazwie serii Happy End jest bardzo poszukiwanymi, że tak powiem, klasykami już teraz, ale Warto podkreślić, że produkcji Fiata 126 we Włoszech zaprzestano już w roku 80, a w Polsce był produkowany przez 20 kolejnych lat, czyli do roku 2000. No i kilka liczb, że tak powiem, żeby porównać skalę. Dlaczego Maluch jest uznawany za samochód polski, a nie włoski? No bo w sumie przez te kilkadziesiąt lat produkcji i tych włoskich, i tych polskich maluchów wyprodukowano ponad 4,5 miliona, z czego niecałe 1,5 miliona zostało wyprodukowane we Włoszech, a reszta została wyprodukowana w Polsce bądź w krajach Republik Ludowych. Także warto pamiętać, że ten samochód mimo wszystko bardziej zapisał się w historii Polski niż w historii Włoch. I dlaczego Maluch jest tak nienawidzony w Polsce? No, konstrukcja była bardzo prosta, która z założenia miała umożliwiać samodzielne naprawy. Samochód, który z założenia ma umożliwiać samodzielne naprawy, według wielu, no jest samochodem już na wstępie obarczonym wadami, bo wiadomo, że każdy samochód się psuje, zużywa i generalnie poprzez eksploatację no ten samochód gdzieś tam momentami odmawia posłuszeństwa, ale twierdząc, że samochód ma być prosty w obsłudze i jakby umożliwiać naprawę za pomocą kilku narzędzi na podwórku, no to już skazujemy go na porażkę. Maluch, no niestety, stety bądź niestety, zmotoryzował polskie społeczeństwo, no bo tylko to było przez długi czas. No i koniec końców ludzie byli skazani na ten samochód, ale szczerze powiedziawszy, w 2000 roku, a popyt na ten samochód był całkiem duży przez okres produkcji, no to już nawet w latach 90. czy w 2000 roku, kiedy ten samochód jeszcze można było kupić nowy, który konstrukcyjnie był oparty na samochodzie z lat 50., to już było trochę nieporozumienie, no ale takie były realia tamtych czasów, no i niestety tak się działo. Niewątpliwie ten samochód ma jakiś tam urok, bo on nawet całkiem fajnie wygląda z zewnątrz, ale szczerze powiedziawszy, ja nie wiem i nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak ludzie poruszali się tym samochodem, bo musieli i jeździli na wakacje, i jeździli całą rodziną na jakieś wypady, pracowali na tych samochodach. Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Następcą Malucha było z kolei Cinquecento, był Fiat Cinquecento, czyli znowu 500, tylko pisane jakby literami, a nie cyframi. No i Fiat Cinquecento też w Polsce, bo produkowany na początku przez FSM, niewątpliwie jest o wiele bardziej zaawansowanym samochodem niż Fiat 126. Także ten przeskok tych kilkudziesięciu lat konstrukcyjnie był naprawdę, naprawdę spory, a mimo to Fiat Cinquecento, czy później Seicento, czyli 600, nie zdobyła miana kultowego w tym kraju. Może to dlatego, że już mieliśmy jakby dostęp do tych zachodnich samochodów i jednak ten przeskok konstrukcyjny nie był aż tak widoczny. Dobrze, koniec tego postoju. Ruszamy dalej. Opowiedziałem Wam trochę o historii tego samochodu i o tym, jak ten samochód pojawił się w Polsce. Teraz chyba myślę, że czas porozmawiać o tym, jak się tym samochodem jeździ. No więc niewątpliwie bardzo wzruszający jest ten dźwięk odpalania samochodu, to swoją drogą, ale ten dźwięk charakterystyczny przy ruszeniu to takie no to jest po prostu coś, czego nie da się podrobić. Bardzo wzruszające jest też to, że tutaj wskaźniki żyją własnym życiem. Tak naprawdę no jest to wzruszające i w pewien sposób ja rozumiem, że to może być dla kogoś nostalgiczne, ale ten samochód nie ma w sobie ani grama cywilizacji. I o ile, bo nie mam porównania, nie jeździłem włoskim Fiatem 126 o pojemności 600 cm. Być może tamte samochody, z racji tego, że są włoskie, są wykonane nieco lepiej. Ten samochód, kiedy wyjechał z fabryki, był już wyposażony w elektroniczny rozrusznik, bo jest to samochód już z tej drugiej połowy produkcji i dysponował tymi 24 koniami, czy tam końmi. To będąc w stajni Zbyszka Koprasa, wiadomo, że on wizualnie jeszcze wymaga dopieszczenia i nie wiadomo, czy do tego dopieszczenia się doczeka, ale został pogrzebany trochę mechanicznie i teraz oprócz tego, że ten samochód został nieco obniżony, przez to jest jeszcze bardziej sztywny i bardziej przypomina go-karta, to on dysponuje mocą 31 koni mechanicznych i jest w miarę, że tak powiem, dynamiczny, a ten czwarty bieg Czyli ostatni jest trochę bardziej elastyczny, to i tak, kurczę, jadąc tym samochodem mam wrażenie, że cofam się bardzo w przeszłość, bo tutaj naprawdę trzeba ze wszystkim walczyć. I o ile jeżdżąc tym samochodem trzeci dzień i próbując, a nie załatwiając wszystkie swoje rzeczy, bo próbując załatwiać, bo miałem kilka takich sytuacji, że faktycznie ten samochód nie odpalił po wielu próbach, no to trzeba się tutaj naprawdę, naprawdę nauczyć tego samochodu. I faktycznie, o ile po kilku dniach już ten samochód gdzieś tam jest się w stanie opanować, w zasadzie to po kilku chwilach jeżdżenia nim idzie się go nauczyć, to wsiadając do niego, to naprawdę no czułem tą spartańskość, bo na przykład chociażby ta tapicerka tutaj, z tym takim trzymająca się na tym zagiętym kawałku metalu, no ja pierdzielę, przecież to jest naprawdę taniocha. Lusterka tutaj regulowane manualnie, no okej, no dobra, no jakby nie czepiam się, nie, ale jakby <laughs> to, że ja mogę sobie wyregulować prawe lusterko, ono jest. I mogę sobie wyregulować prawe lusterko, w zasadzie nie wychylając się z fotela kierowcy, no to jest naprawdę fajny feature, ale myślę, że konstruktorzy nie myśleli w latach 70., 60. o tym, że fajnie by było to prawe lusterko regulować z miejsca kierowcy manualnie, ale wielki szacun dla ludzi za to, że oni wsiadali w ten samochód i jechali 100, 200, 300 kilometrów przed siebie, całą rodziną, bo po prostu to jest kosmos, to jest kaszana. Ja przez długi czas mówiłem, że ten duży Fiat w pick-upie to był najmniej komfortowy samochód, w którym jeździłem i najgorszy, ale <laughs> muszę wam powiedzieć, że Fiat 126 Maluch, no to no, mogę powiedzieć tak, Fiat 125P w pick-upie był najmniej wygodnym samochodem, jakim jeździłem. A Fiat 126P w ogóle jest najmniej wygodnym pojazdem ever. Ja pamiętam, jak moi rodzice jeszcze jeździli Fiatem 126. Ale byłem wtedy dzieciakiem i trudy prowadzenia tego go-karta jakby nie zapadły mi w pamięć. To, co teraz przeżywam, to jest po prostu
This is madness!
Bo o ile on osiągnie jakąś tam przelotową prędkość, powiedzmy, no popylałem nim 110 i nie miał problemu. Fakt jest taki, że on faktycznie jest trochę pogrzebany i ma te 31 koni, on się rozpędza. Nawet te hamulce nie są tragiczne, ale wrażenia jezdne w środku to jest po prostu jakiś kosmos. I o ile o Fiacie 125P w pick-upie mówiłem, że fajnie by było taki samochód w kolekcji mieć, to ja nie wiem, czy chciałbym mieć kaszlaka w swojej kolekcji, bo co z tego, że ja bym stwierdził, że sobie nim wyjeżdżam w niedzielę, czy w jakiś inny dzień na jakiś zlot, czy na jakiś powolny cruising, jak ja bym nie wiedział, czy tym samochodem dojadę. I ja wiem, że ludzie z rozrzewnieniem wspominają te kaszlaki, ale mam wrażenie, że oni bardziej wspominają swoją młodość, niż faktycznie to, że te samochody były dobre. Jak ja słyszę, że ktoś mówi, kiedyś to było, nie, kiedyś to mój przyjacielu byłeś młody i gdybyś miał do dyspozycji na przykład Opla Corsę, to byłoby ci o wiele łatwiej w życiu. Kurczę, podsumowując, jest to niewątpliwie fajna przygoda, bo wsiadając do Fiata 125P w pick-upie, no to czułem, że doświadczam tego samochodu. A w 126, żeby doświadczyć tego samochodu i się nim przejechać, to trzeba jeszcze trochę powalczyć.
In honor of the last American hero.
O motoryzacji niekoniecznie tej znanej z kolorowych magazynów.
Zmotoryzowanych podróżnikach,
Motorsporcie dla każdego.
garażowych wzlotach i upadkach. Ze zmrużonym okiem opowie Autoironia.
W każdą niedzielę po 19:00.